Nie stać się na wymarzony skład? No to zapraszam Cię na supercoinsy.pl. Monety możesz kupić za pomocą wielu metod płatności, a dzięki unikalnej metodzie dostawy trafią one bezpiecznie na Twoje konto. Nie zapomnij, że z kodem SkyDoom masz 5% zniżki. Siemano, z tej strony SkyDoom. W dzisiejszym odcinku Kariery od nowa zobaczymy, co było, gdyby Didier Drogba rozpoczął dzisiaj karierę, ale jeszcze przed rozpoczęciem mam do Was prośbę. Jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, no to weź zostaw suba, bo chciałbym wbić do końca roku 41 tysięcy. Mam nadzieję, że się uda, więc no weź zostaw i teraz już zaczynamy. Ogólnie świetnie się złożyło, bo Le Mans w poprzednim sezonie awansowało do drugiej ligi francuskiej i dzięki temu Drogba w dzisiejszym odcinku faktycznie może zacząć od klubu, w którym rozpoczął swoją karierę. Początek kariery nie był najlepszy, ponieważ rozwój jak na ten wiek jest strasznie mały. Nie wiem, czym było to spowodowane, bo kontuzji nie zauważyłem w tym sezonie. Le Mans zajęło 15. miejsce w lidze, więc całkiem nieźle jak na Beniaminka. Coupe National zakończyli na 1/16, a w Coupe de la Ligue odpadli od razu w pierwszej rundzie z Ajaccio. Drogba nie grał w każdym spotkaniu, był rezerwowym, który czasem naprawdę robił świetną robotę. W drugim sezonie talent Didiera Drogby był bardziej widoczny, ponieważ rozwinął się bardzo dobrze i na boisku też dobrze wyglądał, ale o tym później. Teraz mamy tabelę drugiej ligi francuskiej i Le Mans zajęło przedostatnią pozycję w lidze. Z pierwszego krajowego pucharu odpadli w pierwszej rundzie, a w drugim mieli pecha, ponieważ w drugiej rundzie trafili na zespół, z którym no po prostu nie mieli żadnych szans. Statystyki Drogby wyglądają fantastycznie, grał w każdym spotkaniu i był najlepszym strzelcem zespołu. Drogba szybko opuszcza swój macierzysty klub i przenosi się do Turcji, a dokładnie do Alanyasporu. Myślę, że kierunek ciekawy i w tym klubie ma szansę zagrać w europejskich pucharach. Ten sezon był bardzo ciężki dla Drogby, jeszcze się nie przystosował do tej ligi, przez co może jest taki słaby rozwój, oby kolejne lata były lepsze. W lidze zespół, w którym występuje nasz zawodnik, był niestety poza europejskimi pucharami, a w Pucharze Turcji doszli do finału, ale tam zostali po prostu zniszczeni przez Galatasaray. W Alanyasporze reprezentant Wybrzeża Kości Słoniowej miał rolę rezerwowego, a szanse, które dostawał, no za bardzo nie wykorzystywał. W kolejnym sezonie w Turcji było widać poprawę, nie grał tak dobrze jak we Francji, ale tragedii nie było. Powoli nasz zawodnik się przyzwyczaja do tej ligi. Alanyaspor zajął czwarte miejsce w lidze, więc zobaczymy ich za rok w europejskich pucharach. W Pucharze Turcji w ćwierćfinale grali z Besiktasem po mega wyrównanym dwumeczu. Niestety ten mecz przegrali. Ten sezon w wykonaniu Drogby był lepszy, Nadal nie był pierwszym wyborem trenera, ale jak już grał, to spisywał się znakomicie. Ogromnego progresu w tym sezonie nie było, Drogba grał nieco lepiej, trochę się rozwinął, ale nie było to nic specjalnego. Za to z sezonu na sezon zespół, w którym występował nasz Iworyjczyk, grał coraz lepiej i tu mało brakowało, i by wygrali ligę. Za to krajowy puchar udało się wygrać w finale, pokonując aż 4-0 Konyaspor. W Lidze Europy wyszli z grupy, ale od razu po niej, no niestety odpadli. Didier Drogba nadal nie był najlepszym napastnikiem w klubie, dlatego nie grał za dużo, ale może za rok to się zmieni. Iworyjczyk pozostaje w Turcji, rozwinął się ponownie o 2, czy teraz będzie najlepszym napastnikiem w klubie? No to zobaczycie za chwilę. Teraz liga, w której Alanyaspor niestety spadł o kilka miejsc w stosunku do poprzedniego sezonu, za to ponownie wygrali Puchar Turcji, w finale pokonując Besiktas. W Lidze Mistrzów trafili w grupie na Inter, Borussię i Atletico, no i po prostu nie byli w stanie nic tam ugrać. A po statystykach naszego gracza możecie wywnioskować, że nadal był zawodnik lepszy od niego. Drogba najwidoczniej miał tego dość, wiedział, że gdzieś może być napastnikiem numer 1 i postanowił przejść do Wolfsburgu, gdzie obecnie w tym klubie był problem na tej pozycji. Więc zobaczmy, jak mu poszło w pierwszym sezonie w ekipie Wilków. Rozwój jest taki sam jak w Turcji, więc ciężko coś z tego wywnioskować. W lidze zajęli szóstą pozycję, więc jest szansa na Ligę Europy, a w Pucharze Niemiec odpadli dość szybko, ponieważ już w drugiej rundzie po meczu z Borussią Dortmund. Drogba wybrał odpowiedni klub i teraz był ważną postacią w zespole, ale jego statystyki jakoś mocno nie zachwycają. Też w tym sezonie bohater dzisiejszego odcinka pojechał na Mistrzostwa Świata, w których jego reprezentacja nie wyszła nawet z grupy. A on sam grał dość przeciętnie, nie zdobył żadnej bramki i nie miał ani jednej asysty. Didier Drogba ma obecnie 84 overalla, 25 lat, więc już nie ma opcji, żeby wbił chociaż 90 oceny ogólnej, albo tak naprawdę was prankuje i tak będzie, ale o tym przekonacie się za chwilę. W Bundeslidze Wolfsburg zajął trzecią pozycję z dużą stratą punktową do Borussii i Bayernu. W Pucharze Niemiec byli w finale, ale niestety go przegrali, więc nie mamy kolejnego pucharu na koncie Drogby. A do Ligi Europy się dostali, wyszli z grupy, ale po niej od razu odpadli. Drogba lepiej się czuje w Niemczech niż w Turcji, strzela dość sporo, ale na króla strzelców jest to, no, za mało. No i w sezonie dziewiątym możemy zauważyć, że overall Iworyjczyka zaraz stanie w miejscu, ponieważ już rozwija się coraz gorzej. W tym sezonie są o jedno miejsce niżej niż sezon wcześniej. W pucharze znowu byli w finale i znowu przegrali, tym razem z Bayernem. W Lidze Mistrzów wyszli z grupy, ale w 1/8 z Juventusem no po prostu nie mieli szans. Didier Drogba pod względem statystyk wygląda bardzo podobnie co w poprzednim sezonie.
Jedna bramka więcej, nieco lepsza średnia ocena. Drogbie brakowało w karierze zdobytych pucharów, więc postanowił przejść do Interu, gdzie ma większą szansę na wygranie czegoś niż w swoim poprzednim klubie. Nadal nasz Drogba troszkę się rozwija, ma już 86 oceny ogólnej, ale czy to wystarczy na pierwszy skład w Interze? Zobaczymy za chwilkę. I od razu po dołączeniu do ekipy z Mediolanu mamy mistrzostwo, pierwsze w karierze Drogby. Pucharu Włoch nie udało się wygrać, zaszli do półfinału, gdzie przegrali z Milanem. A w Lidze Mistrzów odpadli z Walencją w 1/8, przegrali dwumecz 3-1. Drogba grał sporo spotkań, ale był mocno nieskuteczny i trener był średnio z niego zadowolony. Ponownie Drogba podwyższa swój overall o 1, ale zbliża się już do 30, więc na wbicie overalla powyżej 90 ma coraz mniej czasu. W tym sezonie Interowi brakowało 2 punktów do mistrzostwa, a w Pucharze Włoch ponownie odpadli w półfinale, ale tym razem z Lazio. W Lidze Mistrzów było lepiej niż w poprzednim sezonie, odpadli w ćwierćfinale po dwumeczu z Barceloną. Iworyjczyk zagrał o wiele lepiej niż w debiutanckim sezonie, tutaj już się rozstrzelał i zdobył kilka ważnych asyst. WKS znowu zajął trzecie miejsce w grupie na Mistrzostwach Świata, ale na tym turnieju nasz zawodnik grał już dużo lepiej i przyczynił się do prawie każdej bramki swojej reprezentacji. W sezonie 12 overall już się zatrzymał, 87 overalla w stosunku do innych zawodników z tej serii to dość słaby wynik, no niestety tak się przytrafiło Drogbie. Serie A ponownie nie udało się wygrać, tracili 2 punkty do Juventusu, ale za to sięgnęli po Puchar Włoch, w finale pokonując Torino. A z Ligi Mistrzów ponownie zostali wyrzuceni przez hiszpański zespół, tym razem przez Atletico. Reprezentant Wybrzeża Kości Słoniowej zagrał bardzo podobny sezon do poprzedniego, więc ma równą formę, ale ona nie starcza, aby być najlepszym strzelcem ligi. Ocena nadal się utrzymuje, chociaż już niektóre statystyki spadają i z sezonu na sezon będzie wyglądało to coraz gorzej. Inter wygrywa ligę, nie przegrywając ani jednego spotkania. W krajowym pucharze odpadli w półfinale z Juventusem, przegrywając 3-1, ale co ciekawe, w Lidze Mistrzów zajęli trzecie miejsce w grupie i grali w Lidze Europy i ten turniej wygrali, pokonując w finale Bayer Leverkusen. Drogba miał bardzo równe te trzy sezony pod względem statystyk meczowych, wygląda to prawie identycznie. Czas Drogby w Interze się skończył i postanowił wrócić do kraju, w którym zaczynał, ale do dużo lepszego zespołu, a dokładnie do PSG, więc tam na pewno powiększy swoją gablotkę z pucharami. Overall zaczyna już spadać, tym razem spadł o dwie oceny, więc może to oznaczać gorszy sezon lub po prostu ocena spadła przez wiek. Nikogo nie zaskoczę mówiąc, że ligę wygrało PSG, tak samo Coupe National, no i oczywiście też wygrali Coupe de la Ligue. Ale w Lidze Mistrzów już nie byli tacy dobrzy, ponieważ w półfinale przegrali z Barceloną. Co ciekawe, przez Mbappe, który nadal grał w klubie, Drogba był tylko rezerwowym, więc przejście tu nie było zbyt dobrym pomysłem. Kolejny sezon przyniósł downgrade tylko o 1, więc nie było tak źle, ale wiadomo, no nie ma z czego się cieszyć. Mistrz Ligę się nie zmienił, wciąż PSG dominuje w lidze, no i ogólnie wygrali wszystko to, co się da we Francji, nadal nikt nie miał na nich sposobu, a w Lidze Mistrzów znowu półfinał, tym razem przegrali z Tottenhamem po wyrównanym dwumeczu, który zakończył się wynikiem 4-3. A Iworyjczyk grał trochę więcej, był skuteczny, ale Mbappé ze składu nie potrafił wygryźć. Mieliśmy także ostatnie Mistrzostwa Świata, gdzie grał Drogba, ale rezultat sam widzicie. Drogba strzelił jedyną bramkę Wybrzeża Kości Słoniowej na tym turnieju, więc no turniej w ogóle nieudany. Teraz mamy już większy spadek oceny ogólnej, ponieważ aż o 3, no i 81 overalla, to już może być nawet za mało na rezerwowego PSG, ale o tym przekonamy się później. Teraz liga, w której za wiele się nie zmienia i każdy sezon wygląda identycznie. Zespół z Paryża zdominował całkowicie Francję i nikt z nimi po prostu nie miał szans, a w Lidze Mistrzów ponownie Barcelona skreśla ich szanse na wygranie Ligi Mistrzów. Drogba w tym sezonie był pierwszym wyborem trenera, ponieważ był jedynym napastnikiem w klubie, ale dobrze wykorzystał tą szansę i nieźle się rozstrzelał. 34-letni Didier Drogba nadal posiada złotą kartę, ale w następnym sezonie na pewno to się zmieni, bo ocena coraz szybciej spada, no i po prostu no nie wiem, co bym musiał zrobić, żeby zachować tą złotą kartę. Tabeli Ligę chyba nie muszę komentować, ponownie PSG zdobywa mistrzostwo, tak samo wygrali Coupe National, ale Monaco zagrało bardzo dobrze. Drugi zespół w finale Coupe de la Ligue może zaskakiwać, ponieważ w tym sezonie spadli z Ligę, a tak blisko wygrania Ligi Mistrzów PSG jeszcze nie było i zabrakło im naprawdę niewiele, ale City okazało się w finale lepsze. Jeżeli chodzi o mecze wykonane Drogby, było ich bardzo mało, Iworyjczyk grał bardzo sporadycznie. A teraz mamy ostatni sezon bohatera dzisiejszego odcinka, kończy karierę w wieku 35 lat i mając 73 overalla. Tak wyglądała tabela Ligę, dwa zespoły z góry ciągle się nie zmieniają, ale Coupe National w końcu wygrał ktoś inny, ponieważ PSG odpadło dość wcześnie, dokładnie w 1/8. Ale drugi puchar po staremu i PSG ponownie wygrywa. A w Lidze Mistrzów Drogba grał ze swoim byłym klubem i to właśnie Inter wyrzucił ich z tego turnieju. A na koniec kariery Iworyjczyk dostał dosłownie kilka minut w sezonie, no i za bardzo nie miał czego pokazać. A teraz podsumowanie tego wszystkiego. Jak widzicie, są nowe grafiki w dzisiejszym odcinku dzięki Matiowi, więc wbijajcie do niego na fanpage.
żeby mu powiedzieć, że wykonał kawał dobrej roboty. A jeżeli chodzi o Drogbę, no to w Le Mans nic nie udało się wygrać. Z Alanyasporem wygrał 2 razy Puchar Turcji, z Wolfsburgiem były szanse, żeby coś wygrać, ale niestety się nie udało. Z Interem wygrał 2 razy ligę, raz Puchar Włoch i raz Ligę Europy, a z PSG wygrał 6 razy ligę, 5 razy Coupe National i 6 razy Coupe de la Ligue. Tak prezentują się statystyki z dzisiejszego odcinka i statystyki z prawdziwego życia. Macie tak dla porównania, a ja z wami już będę się żegnał. Pamiętajcie o tej subskrypcji, oczywiście o lajku, a ja z wami się żegnam, więc mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Yo!
Nałogi zostały ze mną, mija drugi rok, wiesz. Próbuję to rzucić, że to wraca, to najgorsze. Zamiast życie poukładać, kładę zwrotkę. Gdy chcę się wygadać, gadam z rapem jak z ziomkiem. I byłem tam, gdzie było zło. I cały taki był poprzedni rok. Chociaż muzycznie nie narzekam skąd, bo